W drugiej części cyklu Ja, czyli kto? Chcę skupić się na zagadnieniu ciekawości siebie i odkrywania siebie. Myślą przewodnią będzie też zdanie znanej youtuberki Eweliny Stępnickiej, która propaguje ideę jesteś cudem do odkrycia, a nie problemem do naprawienia. Tak, jesteśmy cudem do odkrycia, do zachwytu. A poznawanie siebie jest dobrym kierunkiem w osadzeniu siebie w życiu i uniezależnianiu się od nadmiernego wpływu innych. Świadomy zaczynam bardziej ufać sobie i jednocześnie mieć większy dystans do wpływu innych. Zbuduję moją wypowiedź na trzech metaforach: jedzenia, kolorów i rytmu. Mogą one być pomocne w dookreśleniu siebie, swojego świata i swoich potrzeb. Na początku opowiem historię kobiety, która pozwoliła mi podzielić się tutaj tym, co przeżyła. Oczywiście z zachowaniem jej anonimowości i dyskrecji. W pewnym okresie życia przeżyła kryzys. Stanęła przed przysłowiową ścianą i wszystko to, co przeżywała, spowodowało, że zaczęła zadawać sobie proste i jednocześnie trudne pytania natury egzystencjalnej. Ja, czyli kto? Życie, czyli co? Praca? Co? Rodzina? Miłość? Co? Kto? Tych pytań było bardzo wiele. Nie na wszystkie znała odpowiedzi, więc było jej z tym ciężko, ponieważ pamiętała, jak wiele się trudziła, w ilu była rolach, jak ciężko pracowała w życiu, a teraz nie widziała w tym wszystkim sensu i tak naprawdę nie wiedziała, gdzie ona jest i kim ona jest. Niespodziewanie dla niej samej pojawiła się jednak ciekawość i zaczęła sprawdzać różne rzeczy. Jako pierwsze zakwestionowała w swoim życiu kotlety schabowe. Doszła bowiem do wniosku, że wcale ich nie lubi, że to nie jest jej smak, chociaż jadła je przez lata i gotowała dla swoich bliskich. Można tyle lat coś robić i nigdy nie sprawdzić, czy to jest moje. Więc potem zaczęła sprawdzać różne rzeczy, czy je lubi, czy też nie. Zaczęła zadawać sobie pytanie, jak chce odpoczywać, czy woli jechać w góry, czy nad morze. Zakwestionowała bardzo wiele rzeczy i tak powoli uczyła się siebie. A zaczęło się od schabowych.
Bo jedzenie jest czymś symbolicznym, metaforycznym. Jedzenie, smakowanie nie dotyczy tylko konkretnych produktów spożywczych. Na metaforze jedzenia można zadawać bardzo głębokie pytania. Czy ta książka mi smakuje? Czy ona mnie karmi, odżywia? Czy te relacje są dla mnie karmiące? Czy po spotkaniu z tą osobą dobrze się czuję, czuję się nakarmiony kontaktem, atmosferą? A może nie mogę czegoś strawić? Czy mam odwagę smakować w życiu nowych rzeczy, nowych kontaktów, nowych rozwiązań? Za jakimi smakami tęsknię? I bardzo ważne pytanie na koniec. Jak smakuje mi moje życie? Jaki ono ma smak? Może trzeba je czymś doprawić? Fritz Perls, twórca psychoterapii Gestalt, mawiał, że żyjemy tak jak jemy, a jemy tak jak żyjemy. Warto więc sprawdzać i szukać swoich smaków życia. Drugą metaforą, którą się tutaj posłużę, jest metafora kolorów. Można je rozumieć dosłownie lub jako kolory swojego wnętrza, a jedno często przenika się z drugim. Popatrz na siebie dzisiaj, jakimi kolorami zaopiekowałeś swoje ciało. Jaki jest kolor twojego ubrania, w jakim im najwięcej barw. Są ludzie, którzy nieustannie robią się na szaro, a przecież kolorami możemy dodawać sobie sił i energii. Zwłaszcza w takich szarych miesiącach jak listopad, grudzień. Dzisiaj nauka ma twarde dowody na to, że kolory wpływają na nasz układ nerwowy, na samopoczucie. Mówi się o leczeniu kolorami. Na przykład w zielonym i w białym odpoczywamy, a układ nerwowy się regeneruje. Pomarańczowy, czerwony dodają witalności i sił. Żółty, kolor energii. Granat, kolor koncentracji. Kolorami, którymi się otaczamy, wyrażamy trochę stan naszego wnętrza. Ale to może też działać w drugą stronę. Z zewnątrz mogę wpłynąć na wewnątrz. Może czas zmienić kolor ściany w pokoju? Może kup sobie żółtą czapkę albo fioletowe rajstopy i pokoloruj swój świat. Ale też sprawdzaj, nieustannie sprawdzaj, czy to, co mówię, pasuje do ciebie, czy to jest twoje. I na koniec tego wątku zadam kilka trudnych pytań, ale może masz ochotę przyjrzeć się im.
Jakim kolorem kojarzy Ci się Twoja praca, studia, dom? No to wiele mówi o Tobie i o Twoim świecie. A jakim kolorem namalowałbyś dzisiejszy dzień? Metafora rytmu i ruchu. Jest w tym obrazie bardzo dużo dynamizmu i życia. Żeby być kim się jest, trzeba poznawać i szanować swój rytm wynikający z natury temperamentu. Temperament jest cechą wrodzoną, konkretnie osadzoną w jakimś układzie nerwowym. Więc poznanie siebie to rozpoznanie go i pełna akceptacja, że taki właśnie jestem. Jeżeli rozpoznaję w sobie naturę ekstrawertyka, czyli mam mocny układ nerwowy, pojemny na dużą ilość bodźców, lubię ludzi, wśród nich się zasilam, regeneruję, lubię energię działania, aktywności, to nie nakładam na siebie pomysłu, że na przykład teraz 2 dni będę medytować w ciszy, bo mnie rozsadzi od środka. Jeśli nawet chcę iść w kierunku medytacji, to muszę to zrobić powoli, stopniowo, z poszanowaniem mojego naturalnego rytmu, który jest bardzo dynamiczny. Na odwrót, jeżeli jestem z natury introwertykiem, mam delikatny układ nerwowy, szybko się przebodźcowuję, przemęczam. Potrzebuję często i długo wypoczywać, najlepiej w ciszy, w samotności. To nie będę na siebie wymuszać, że teraz będę miał 2000 lajków w internecie albo będę lwem parkietu, bo to nie jest moja natura. Wiem, kim jestem, wiem, jaki mam temperament, rozpoznaję go, szanuję i żyję w zgodzie z nim. Żyję w zgodzie z sobą. Oprócz rytmu i dynamiki temperamentu jest w nas również taki dobowy rytm naszej energetyki. Można z ciekawością przyglądać się temu, jak moje ciało w ciągu tych 24 godzin mówi do mnie, sygnalizując mi różne potrzeby. Na przykład co 3-4 godziny mamy taki naturalny spadek formy i aktywności. Czy ja w ogóle go w sobie czuję? Czy go rozpoznaję? I co wtedy robię? Czy stawiam się na nogi kolejną kawą i do przodu? Czy potrafię dać sobie chwilkę przerwy i resetu? Kwadrans, 5 minut. Znam osoby, które jak idą do pracy, to przez 7-8 godzin nie pozwalają sami sobie pójść do toalety.
Trzymają, zaciskają, kontrolują. Nie ma czucia. Odcięci od swoich potrzeb, odcięci od swojego ciała. Jak w takim kontekście mówić komuś o jego naturalnym biorytmie, jeśli ktoś nie daje sobie prawa do tak podstawowej potrzeby jak pójście do toalety? Bo firma, bo inni, bo każdy coś chce, bo zawsze jest jakieś bo. Natomiast z naszej bioenergetyki my mamy wpisany naturalny rytm mocniejszych i słabszych godzin. Kiedy jest mi słabiej, po prostu odpoczywam i idę za tą potrzebą, nawet gdy jestem w pracy. Zamknę oczy, pooddycham, poprzeciągam się, zrobię kilka spokojnych ruchów. Świat się nie zawali, firma też nie. Zajmę się sobą, dbam o siebie, szanuję siebie 5-10 minut i za chwilę znowu mogę ruszyć w działanie. A za parę godzin znów przyjdzie ten spadek, ta fala spadku. Dojrzę ją, zaakceptuję, zajmę się wtedy sobą i znowu pójdę dalej. Cykl za cyklem, cykl za cyklem. Tak jesteśmy skonstruowani. Natomiast czasami gwałcimy sami siebie, bo chcemy iść równo, do przodu, no i oczywiście na 100%, a najlepiej na 120%. I tak sami siebie nadużywamy. Nasz rytm to również rytm ruchów i kroków. Tego, jak stawiamy nogi na ziemi, a to przecież oznacza tak naprawdę, jak chodzimy po świecie, jak idziemy przez życie. Są ludzie, którzy notorycznie się spieszą. Ich ruchy są spięte, nerwowe, kroki stawiają twardo, od pięt, niezależnie od tego, czy są w pracy, czy na urlopie. To my decydujemy, jak stawiamy nogi, czyli jak idziemy przez życie. Aleksander Lowen, amerykański psychiatra i psychoterapeuta, dla przeciwwagi mówi o gracji, o miękkim i elastycznym ruchu ciała człowieka. Ale tę grację wiąże z cechą psychiczną, która tylko wyraża się tą miękkością ciała. Gracja to dla Lowena psychiczne nastawienie do siebie i do świata, które wyraża się zewnętrznie gracją ruchów i sposobem poruszania się. Zastanów się, jak chodzisz. Sprawdź rytm twojego ruchu, bo może za czymś gonisz. A może kogoś chcesz przegonić? Może ciągle dopasowujesz się do rytmu innych i nie znasz swojego rytmu. Sprawdzaj, nieustannie sprawdzaj. Dzięki temu urośniesz i odkryjesz wiele rzeczy o sobie. Pamiętaj, jesteś cudem do odkrycia.
Ja też kilka lat temu chciałam zwolnić. Odkryłam, że żyję za szybko, że nie tak chcę. I zaczęłam właśnie od świadomego i celowego zwalniania kroków. A kiedy chodziłam po schodach, a w nawyku miałam oczywiście, że po dwa, bo będzie szybciej, to świadomie robiłam zwolnienie, krok za krokiem, krok za krokiem. I chwaliłam się cały czas, że tak mi dobrze idzie, czyli że idzie mi wolniej, bo tak chciałam. A potem przypatrywałam się sobie, w jakim tempie jem, w jakim tempie mówię, dlaczego wzięłam szybką kąpiel, skoro mam czas i lubię tę niespieszność kąpieli w bąbelkach. I tak mam za sobą do dzisiaj. I tak pewno będzie do końca. I mówiłam już o tym w innym nagraniu. Ta przygoda poznawania siebie nigdy się nie kończy. Przygoda, nie ciężka robota. I jeszcze jedna kwestia w temacie rytmu. Rytm tak zwanego wolnego czasu. Wolnego nie tyle w znaczeniu braku obowiązków, ale ciekawe jest, czy w tym czasie ruszam się wolniej, przestaję się spieszyć, wykazywać, nie podganiam tyłów, sprania, sprzątania, a nawet samorozwoju. W wolnym czasie można stracić wolność i stać się niejako niewolnikiem dalszej pracy, tyle że po godzinach. Dlatego nie bój się nic nie robić. Nie bój się nudy, nie bój się spowolnienia. I w czasie wolnym bądź wolny. To twój czas i twoje życie. Unikaj wszelkich powinienem, muszę, jeszcze to trzeba. Życzę dobrej alergii na te słowa. Zamiast tego sprawdź, czego potrzebuje teraz twoje ciało, tu i teraz. Sprawdź, czego potrzebuje twoja psychika, dusza. Beata Pawlikowska powiedziała kiedyś piękne zdanie. Jeśli złamiesz swoją duszę, co będzie cię prowadzić? Właśnie, co będzie cię prowadzić? Nakazy? Zakazy? I na koniec temat potrzeb. Pojawił się w tym miejscu bardzo naturalnie. I potrzeby są naszą naturalną potrzebą. Masło maślane? Ale jakie wyśmienite. Nie ma bowiem nic bardziej naturalnego w nas, jak rozpoznawać swoje potrzeby i żyć nimi.
Problem w tym, że wychowanie, kultura, socjalizacja, szkoła, instytucje, traumy, nasz życiorys łamią w nas tą naturalność. Spotkałam się kiedyś z taką definicją, że osoby z dysfunkcyjnych domów, na przykład osoby DDA, to te, które nie żyją swoim życiem, bo nie żyją swoimi potrzebami. I to niestety jest jakoś logiczne, bo jeśli w dysfunkcyjnej rodzinie dziecko przyjmuje rolę ratownika, opiekuna rodziców, troszczy się za wszystkich, o wszystko, nawet jeśli ma tylko 8-12 lat, to bardzo szybko uczy się, że jego potrzeby są na końcu, że są nieważne. Zamiast tego zajmuje się rodzicem, pocieszaniem matki, ogarnianiem rodzeństwa. I ten program ja na końcu, moje potrzeby nieważne, wdrukowuje się czasami na twardy dysk na całe życie. I wtedy nie żyje się swoim życiem, bo nie żyje się swoimi potrzebami. Częsty problem osób z dysfunkcyjnych rodzin, które nawykowo zajmują się najpierw innymi, całym światem, a o sobie myślą na końcu. Pamiętacie o syndromie ach, to tylko ja. W zdrowych sytuacjach my wiemy, czego potrzebujemy, tu i teraz, dla siebie. Tylko my wiemy, czego nam trzeba, bo odpowiedzi są w nas. Zaufaj sobie. Ty wiesz, czego ci trzeba. Poprowadzą cię ciało, zmysły, intuicja, samopoczucie, wzrost witalności. Ciało ci powie, czego mu potrzeba, tylko go posłuchaj. Psychika ci powie, jak osiągnąć równowagę, tylko jej słuchaj. Dusza ci powie, za czym tęskni, tylko jej słuchaj. To słuchanie siebie to dla mnie jedna z definicji odwagi. O tej odwadze w byciu i stawaniu się sobą więcej będzie w kolejnym nagraniu. Wtedy też powiem o samoaktualizacji, kreatywności i mądrym dawaniu siebie. Na dzisiaj tyle. Już dziś zapraszam do kolejnego spotkania.